Ha! Czy ktoś wie, co jest z Mateo? Jak się czuje?
Nie wiem.
Kogo to obchodzi? Mateo jest z rolera, to nasz wróg.
Jeden mniej u nich, to tylko lepiej dla nas.
Co? Chyba nie mówicie na serio. Nie wierzę w to, co słyszę.
Co z tobą, Ramiro? Tak bardzo przejmujesz się tym, co się dzieje z Mateo?
Nie jesteś jednym z nas? Nie możesz stać po dwóch stronach. Wiesz o tym.
To, co się dzieje na wrotkowisku i poza nim, to dwie kompletnie różne rzeczy. Jeśli ktoś tutaj bardziej skupiałby się na pracy na wrotkowisku, zamiast utrudniać życie ludziom z rolera, bylibyśmy o wiele lepszą drużyną.
Nie wiem, o co mnie oskarżasz.
Tak się składa, że jestem w stanie zrobić wszystko, żebyśmy osiągnęli sukces. Ale to nie znaczy, że Mateo mnie nie obchodzi. To mój kumpel.
O, patrzcie, jaki Ramiro zrobił się lojalny.
Ile czasu stracimy na gadanie o nieudacznikach zamiast jeździć?
Czas skupić się na treningu.
Ciekawe, dokąd wy się wybieracie z tymi wrotkami?
Na spacer po parku pokażemy im ładną pogodę, na trening. To oczywiste.
To nie jest zbyt dobry moment na głupie żarty.
Proszę posłuchać, nieważne co się wydarzyło. My się tak łatwo nie poddajemy.
Jesteśmy gotowi wejść na wrotkowisko i jak zwykle dać z siebie wszystko. Pokażemy, że jesteśmy najlepsi. Przepraszam.
Obawiam się, że na to chyba jest już odrobinę za późno. Hm? Ten pociąg właśnie odjechał.
Pociąg?
Nie rozumiem, co ma pan na myśli?
To, że wszystkie treningi zostały odwołane.
Co?
Czemu?
Mówiłem, że porażka będzie miała konsekwencje. Hm? Nie wiem, co teraz będzie z drużyną Red Sharks. Dopóki nie podejmę decyzji, nikt nie będzie tu trenował. Teraz się zaśmiejcie.